Tak jest! I kolejny sukces, <laughs> 5000, dobra, odwiedzę znowu tego żółtka, może da zarobić. Kochanie, wiem, że to nie jest dla pana łatwe, ale no, co się dzieje, no, pora byś poznał swojego zięcia, dobra, co się dzieje. Karolczak, jesteśmy przyjaciółmi na tyle długo, byś mógł poznać mojego ojca i moją matkę, tak jakby, <laughs> dobra, to jest mój ojciec Rafałek, a to jest Karolczak, mój wybraniec. Wiem, ojcze, że jesteś przeciwko temu, ale miłość jest ślepa, tak samo jak twoje dziecko. Także myślę, że udzielisz nam błogosławieństwa, ojcze nasz kochany. Naprawdę, ten człowiek jest bliski mojemu sercu. Co on powiedział? Mój ojciec jest głuchoniemy i tylko rozumie swojego kochanka, co się dzieje. Pana ojciec jest zbulwersowany i nie udzieli błogosławieństwa na państwa związek. My też jesteśmy żółci, też mamy swoje wady, ale ten człowiek tutaj to już przegina. No proszę państwa, co wy mnie obrażacie? No co się dzieje? On się ciepie. No proszę pana, proszę się nie ciepać, tylko proszę tą bluzę Rockstara w końcu zdjąć, bo pan przynosisz wstyd. Dobrze, ojcze, mówiłem wam. No ja wiem, jaki on jest, no ale no myślę, że miłość zmienia wszystko na lepsze. Dobra, człowieku, idź stąd. Dobra, co wy się kurwa bawicie w jakąś gejowską rodzinę? Dobra, ja wychodzę stąd, nie moje klimaty, panowie. Dobra, idziemy, idziemy. Dobra, Karolczak, wiesz co ci powiem, mój ojciec, no nie przypadłeś mu do gustu niestety, ale może wyświadczysz mu drobną przysługę, tak jest, jedziesz na koksie, on tam zostawił na parkingu lotniskowym swoją furkę, nie? Ale on nie opłacił tego, nie? Pieniędzy za parkowanie, oni tam naliczają od godziny później karę i on to auto zostawił na parę miesięcy i mu się teraz przypomniało, bo w końcu przetrzeźwiał z tego kurwa opium. Musisz to auto tam podpierdolić, no bo już ta kara za to auto już to jest kilkaset tysięcy, nie? My jesteśmy miliarderami, nie? No ale nie lubimy dawać kasy jakimś amerykańskim skurwysynom, nienawidzimy tych amerykańskich kurew. To znaczy tych sosnowieckich ludzi, nie? <laughs> Dobra, tutaj jest jego furka, no faktycznie milionerzy, ja pierdolę. Co to jest za furka? Kurwa, zajebista, oryginalny Gucci, Gucci, projektant, czerwona furka, manana. Co się dzieje, kurwa? Co to się dzieje, kurwa? Kradną to auto, kurwa! Co jest? Aaaa! Kurwa, zajebałeś go elegancko, Karolczak, i wychujałeś skrypt. Normalnie się tam jedzie jakimiś tunelami, znaczy tunelami. Oni tam autami blokują dalej przejazd, jakimś tam labiryncik, a tu przebiłeś się przez pierwszą blokadę i wyjebane. Dobra, jedziemy tą furką. Oryginalny Gucci, o kurwa. Ochrona, widzę, wzięła się ostro za robotę, nie? Tak jest, rozjedź tego śmiecia, albo go zastrzel, bo jakbyś go rozjechał, to by od razu umarł. Tak to będzie kurwa jeszcze pluł krwią i pierdolił jakieś ostatnie głupoty, tak jest. Dobra, jedziemy, ale oryginalny Gucci, kto by to powiedział, że to auto strewate, ja pierdolę. Dobra, Chłopaki, gonić ich, kurwa! Co się dzieje, majster? Co pan tak krzyczysz? Zajebali te żółte, znaczy te, jakie to są kolory, bo ja jestem daltonistą. No te czerwone, majster. No to te czerwone autko zajebali, a ponoć to jakieś markowe było. Stało tam nam na parkingu od paru miesięcy, kurwa, nieopłacone. Myśleliśmy, że zarobimy na dobry hajs na nim, kurwa, bo już komornik na nie, kurwa, wchodził i ktoś je podpierdolił. Kto je podpierdolił? A nie wiem, ciemno było, nie widziałem, ale to pewnie jakiś, kurwa, czarnuch, bo śmierdział. I kurwa, jak to czarnuch, kurwa? Czarnucha na lotnisko żeście wpuścili, kurwa. Przecież czarnuch na lotnisku może tylko narkotyki przemycać. Panowie, gonić go tam. Co się dzieje? Dzwoń do chłopaków, niech go zatrzymią, bo nas znowu wypierdolam z roboty. Kurwa mać, już szósta robota w tym tygodniu dostałem. Co jest, kurwa, ale nie jedźcie pod prąd, panowie, kurwa, to jest drogie auto ponoć jakieś. Jakieś tam Gucci. Nie wiem, co to jest, ja się nie znam na tym, bo ja jeżdżę cały czas Aster Opelką, no ale kurwa, panowie, no trochę szacunku, nie rozpierdolcie go. Jak już macie rozpierdolić czarnucha, to raza porządnie, a nie autko. Dobra, co się dzieje, panowie? Gonić go, mgła jest, panowie, pada deszcz, ja się uciekam do domu, bo się boję deszczu i wody i wszystkiego, dobra. No nie, i ukradł nam autko. Dobra, czarnuchu, masz 6000 od tego autka wartego paręset milionów i elegancko przynęta. Dobrze, Karolczak, zobacz, jak mój ojciec elegancko gra w gierki. Oni gadają, że on jest upośledzony, że wszystko, no ale widzę się już troszkę tatka uspokoił. Tak jest, pana kochanek elegancko nam się tu przysłużył. To autko nam było tu potrzebne, sprzedaliśmy je fajnie na Otomoto. Co wy to pierdolicie, <laughs> robicie reklamę jakimś debilom, jeszcze wam usuną filmy jak blok ekipie za Down Browna. Jebane kurwa cwele, ale se zrobili antyreklamę. Dobra, Karolczak, nie pierdol o konkurencji, co się dzieje? Twój ojciec ci się spodobał, no to co się dzieje? A no to teraz kurwa, no co ty byś chciał ode mnie, tatulku? No bo ja chcę w waszej rodzinie tutaj chińskiej być członkiem waszej rodziny. Dobrze, Karolczak, no będziesz moim kochankiem oficjalnie, ale tata ma dla ciebie jeszcze jedno zadanie. Co się dzieje, panie Rafale? A musisz wywieźć 10 kilo koksu stąd. Jakie 10 kilo koksu? No w tym ciężarówce jest 10 kilo koksu, nie? Mój ojciec chce zacząć życie na nowo. No już przestał brać opium, już wyszedł z tego ciągu długiego chińskiego, <laughs> dziesięcioletniego, no i no jeszcze nam zostało tutaj dużo kokainy i innych tam substancji, czajów, nie czajów, wszystkiego. No musisz to wywieźć w pizdu do lasu, Karolczak. No autko to tam jest tak kradzione, no tak jak lubisz najbardziej, <laughs> więc no wywieź to auto, zakop je gdzieś tam w pizdu, bylebyś tego nikt nie widział, okej, czarnuchu, dobra, elegancko. Będę w końcu w szczęśliwej rodzinie, nie, Chińczyków, no ale myślę takie Bo to są takie nasze skrajności, nie? On ma taką małą pałkę wielkości fistaszka, ja mam taką wielką, kurde, serdelową, nie? <laughs> Dobra, to jest obrzydliwe, co ty mówisz, synek. Co ty to jesteś jakimś pedałem? Dobra, jedziemy. Nie no, to są wszystko żarty, ja się nie będę z Chińczykiem spotykał na poważnie, nie? On mi daje kasę, no kto mi da kasę, no to dla niego będę pracował, nie? Bez żadnych usług seksualnych i coś takiego. No chyba, że ktoś mi każe przeruchać stado nimfomanek za pieniądze, no to jestem w stanie się zgodzić. No poza tym seks nie jest mi obcy. Ciekawe, dlaczego teraz nie przewijają, co? Wtedy przewinęli, a teraz nie przewijają. No ale okej, może koks mi się skończył. Jak to koks mi się skończył? Przecież na tylnym siedzeniu jest 10 kilo koksu, ja pierdolę. Czemu sobie nie wciągnę działeczki? A, no w sumie kurwa też się dziwię samemu sobie. Zamiast wziąć to wyćpać, przecież za 10 kilo koksu obrócę jedną dziurką w 5 sekund, kurwa, a oni mi to każą gdzieś wywozić do lasu, co za ciule, no. Ja bym to wszystko opędzlował w moment z moimi kolegami, których nie mam, no i wyjebane. Ja sobie sam daję radę, ja w ogóle miałem ksywę kiedyś odkurzacz, nie? No ale dlaczego to już tam nie pamiętam, no bo za dużo koksu żem wciągnął. Dobra, jedziemy elegancko. Gdzie by to schować? A tutaj o... Pamiętacie tą faremkę, gdzie mnie gliniarze wywieźli chyba z 10 odcinków temu albo coś takiego? Ja, coś takiego, no elegancko. Dobry czas, jeszcze wtedy nagrywałeś kamerą, kuźwa, monitor jak jakiś ciul upośledzony. Dalej jesteś upośledzony, ale już trochę to wygląda inaczej. Co to się dzieje? Kto to jedzie? Co to się kurwa, jakieś psy szczekają kurwa. Co się dzieje? Dzwonię do tego łuzika. Co się dzieje, wózek? A kurwa, Karolczak, ścigają cię wietnamskie kurwy z targu. Jakie wietnamskie kurwy? No te kurwy, które podpaliły nam ten sklep z alkoholem. To są kurwa z wrogiego bazaru, ze stoiska obok, skurwysyny. Dobrze, o spierdol ich, Karolczak, i uciekaj, uciekaj. Usłyszeli, podsłuchują nas kurwa wietnamskie skurwysyny. Bo wywiercili dziurę mieszkanie obok i wszystko słyszeli. Chcą przejąć ten koks, Karolczak, uciekaj, uciekaj! Moje chłopaki tam rozpalili flary. Co ty robisz, Karolczak? Kurwa, wypierdolisz to auto do góry nogami! I się kurwa wszystko wysypie i cię kurwa napierdalają ołowiem, Karolczak. Nie, kurwa, mój ojciec mówił, kurwa. Czarną kurwę bierzesz. O kurwa, że do wody się wypierdol. A to już będzie dla ciebie ten definitywny koniec, Karolczak, jakbyś wpadł do wody, dobra. A nie chcę ci gadać, co ty będziesz robił przy następnej misji, bo byś się zesrał. Dobra, Karolczak, jest sprawa, mój ojciec się rozmyślił i jednak ten głód, kurwa, już ma takie skręty, że nie da rady. Przywieź ten koks z powrotem. Dobra, bo wiesz co, może nie przywoź go bezpośrednio do nas, bo jeszcze znowu zobaczą, że Czarnuch do nas przyjechał, to będzie znowu wstyd, już się z nas tutaj sąsiedzi śmieją.
Weź Karolczak go zostaw tam na stacji benzynowej, tam mój kumpel pracuje, no to on tam później przywiezie elegancko bez przypału. Dobra, a ty Karolczak lepiej przy tym koksie nie siedź, bo myślisz, że my cię nie podsłuchujemy, że ty chcesz to wszystko wyćpać. Człowieku, dobrze, żeś tego nie przećpał, bo byś mój ojciec dostał kurwicy. Dobra, Karolczak, tam jest stacja benzynowa, przywieź tam tą furkę i będzie wszystko dobrze. Dobra, jak tam te wietnamskie kurwy? A rozjebane wszystkie co do sztuki, tak zawsze, łuzek. Dobra, elegancko, Karolczak, jedź, jedź tą furką. Co to jest za furka kradziona? Tak jest, a od kogo żeście ukradli? Od sąsiada, no jakiego sąsiada? No tego kolegi ze stacji benzynowej. Co ty pierdolisz, wózek? No bo też se tam lubiłem przyćpać trochę tego koksu, ale ja to tak... Jak tam film oglądałem albo w gry grałem, no to sobie tak, żeby się skupić bardziej, nie? No bo ja tam jednak wszystkie achievementy chcę zdobyć, a ty nic w tym życiu nie osiągnąłeś, Karolczak. No ale ten mój kolega się dopomina o to auto, no bo, no wiesz, no to przywieź mu je tam z powrotem, nic nie gadaj mu o tym koksie, bo on nic nie wie, no dobra, super, super, wózek, jesteś profesjonalistą. Tak ja zresztą, nie no dobra, ja se tak żartuję, ale ja sobie nie mam nic do zarzucenia, jestem najlepszy synek. Ja żadnej roboty jeszcze nie spierdoliłem, a że tutaj się trochę obaliłem i prawe autko utopiłem z 10 kiloma koksu, no to 10 kiloma, kurwa, już nawet po polsku nie umiem mówić. Dobra, elegancko, czarnuchu, co to się dzieje? Dzwoni ktoś do mnie, halo, no Karolczek, jesteś na tej stacji, no super, super. No to kurwa zostaw to auto i wyjdź z niego jak najszybciej, bo będzie kolega marudził, że jest zasmrodzone, nie? A w sumie dobrze, bo przynajmniej nie będzie czuł zapachu koksu, bo twój zapach to wszystko zamaskuje. Dobra, już nie obrażaj mnie, ciulu, wszystko masz elegancko zrobione. To się dzieje? Kurwa, czarnuch, uciekamy! Kurwa się brzydzę! Dobra, elegancko, kurwa, nie drys się o 9 rano. 8000 szacunek. Kurwa, zostaw to auto, czarnuchu złodziejski!